Cześć, tutaj Glader, witam was w nowym odcinku. Akurat pod koniec moich wakacji mam chwilę czasu, żeby coś nagrać, więc oto jest właśnie gameplay ze Spy'a, z mojej ulubionej mapy Upward. Już co najmniej kilka odcinków było z tej mapy, ale naprawdę tutaj jakoś zawsze miło mi się gra. Jest to chyba moja ulubiona mapa, jeżeli chodzi o puby. A mówiąc puby, mam na myśli oczywiście casuale, bo teraz już takie normalne Valve serwery nie istnieją. Jednak myślę, że jakaś tam atmosfera jeszcze z nich pozostała, więc nie jest tak źle, jak myślałem, że będzie. Co prawda po ataku i obronie już serwer nam dziękuje za grę i musimy szukać następnego, co nie zawsze się nam podoba. Ale ostatecznie myślę, że jest jakoś do przeżycia i na grę na nowym serwerze nie trzeba aż tak długo czekać, przynajmniej jeżeli zaznaczymy więcej niż jedną mapę. To co było na początku, kiedy chyba nie dało się nawet wybrać mapy, na której moglibyśmy zagrać, były tam tylko tryby do wyboru. To tam Valve nie zaszalało, jeżeli chodzi o przewidywanie reakcji graczy na takie rzeczy. Właśnie do dzisiaj dziwi mnie taka naiwność Valve, jeżeli chodzi o niektóre decyzje związane z T F-em. Mam tu oczywiście na myśli matchmaking, o którym nagrywałem film już dosyć dawno temu. Spodziewałem się, że on będzie dużo szybciej, jednak jakiś czas temu dotarł on wreszcie do T F-a i mogłem go trochę sobie przetestować. No i taką właśnie naiwną rzeczą, jaka już na szczęście nie jest obecna w matchmakingu, to to, że gracz, który wyszedł sobie w trakcie gry i tym samym powodował, że mecz był anulowany, był karany chyba tylko trzydziestominutową e, karą na granie w matchmakingu. Co sprowadzało się do tego, że po prostu większość graczy myślała w ten sposób, że przegrywasz, to po prostu wyjdź i nie, nie trać tego, co udało ci się zdobyć, wygrywając inne mecze, więc po prostu, żeby zagrać jakiś mecz do końca, szczególnie na mapie Swift, Swiftwater, która jest naprawdę długa, to graniczyło to naprawdę z cudem. Więc jeżeli chodzi o to, to właśnie strasznie moim zdaniem naiwne podejście. Tak samo jeżeli chodzi o View Model, którego ustawienia były zablokowane na pięćdziesięciu czterech, jeżeli dobrze pamiętam, teraz jest to chyba siedemdziesiąt. View Model to akurat taka bardzo indywidualna sprawa. Niektórzy lubią siedemdziesiąt, niektórzy lubią sto, niektórzy sto dwadzieścia, więc regulowanie takich rzeczy niekoniecznie myślę, że jest dobrym pomysłem. Można zrozumieć coś takiego, jeżeli powiedzmy gra jest nowa i twórcy chcą jakoś to wszystko ujednolicić na początku, ale, ale nie w T F-ie, gdzie gra ma już tyle lat, że gracze, którzy grają w nią naprawdę wiele godzin i są przyzwyczajeni do pewnych ustawień, no Nie można im nagle kazać, żeby grali tam z jakimiś ustawieniami konkretnymi, tylko dlatego, że deweloperom tak się podoba. Ale żeby nie było też tak, że tylko narzekam na matchmaking, to oczywiście największym pozytywem jest to, że wreszcie powstał. Oczekiwanie na grę na serwerze już nie jest takie długie jak na początku, więc to na pewno są plusy, no ale niestety muszę znowu wrócić do minusów i tym razem spojrzymy na rangi, które tak naprawdę nie znaczą kompletnie nic, bo zdobywając po kolei tam kolejne rangi nie miało to większego znaczenia. Grałem z graczami, którzy mieli i tą najsłabszą rangę, z którą się zaczyna, i jakieś najlepsze, więc to, więc to jaką zdobędziemy rangę, nie wiem, czy ma jakikolwiek wpływ na to, z kim później będziemy grać. Nie wiem, czy to ze względu na to, że graczy jest po prostu tak mało, którzy grają te mecze rankingowe, czy może ten system jakoś nie za dobrze działa. Dziwi mnie bardzo rzecz, która jest obecna w grach takich jak na przykład C S, Overwatch czy inne gry, które posiadają właśnie tryb matchmaking. Mianowicie w T F-owym matchmakingu nie ma tak zwanych placement meczów, czyli po prostu kilku, kilkunastu gier, po których dostaniemy jakąś rangę na podstawie umiejętności, jakie tam prezentowaliśmy, bądź wygranych, przegranych, jakie odnieśliśmy w trakcie tych meczów. W T F-ie tego nie ma, więc wszyscy startują od tej pierwszej rangi. Ale tak jak mówiłem wcześniej, te rangi praktycznie nic nie znaczą, więc właściwie jeśli byłyby te placement mecze, to niewiele one by też zmieniły. Grając sobie trochę tych meczów rankingowych, jakoś specjalnie nie odczuwałem tego, czy traciłem rangę, czy zyskiwałem, jakoś niespecjalnie mnie to obchodziło. Ale tak jak mówiłem wcześniej, rangi nie mają wpływu za bardzo na cokolwiek, więc, więc nie wiem, czy w ogóle ktoś z graczy aż tak bardzo przejmuje się tymi rangami. Myślę, że większość gra sobie for fun. Poziom tam jest trochę, myślę, niższy na, niż na T F dwa Center, więc każdy tam jakoś powinien się odnaleźć, kto ma trochę tych godzin w T F i mniej więcej wie, o co chodzi w grze. Mimo tych wszystkich minusów, o których mówiłem, to grałem trochę tych meczy i no większość jednak grało mi się fajnie. Jeżeli gracie ze znajomymi, macie jedną bądź dwie osoby, to naprawdę można sporo meczy wygrać, czasem się pobawić w jakieś dziwne strategie, tak jak na przykład na C P Gorge, gdzie graliśmy samymi inżynierami. To było dosyć ciekawe i nawet zdziwiłem się, że aż przez taki długi czas możemy się bronić. Poza tym oczywiście was może ciekawić, czy taka klasa jak właśnie Spy przydaje się na matchmakingach.
I myślę, że są mapy, na których spy może fajnie działać. Ja bardzo lubię grać sobie z zestawem Gruba Ryba, Zegarek Niewidzialności i do tego na przykład Ambasador. Jeżeli lubicie grać spyem i drużyna nie zje was za to, że właśnie wybierzecie tę klasę, to możecie czasem spróbować. Jeżeli zobaczycie, że dobrze wam to wychodzi i drużyna ma z was jakiś pożytek, to naprawdę spyem można czasami fajnie się pobawić i trochę odbiec od tego typowego grania dwoma scoutami, dwoma soldierami, demo i medykiem. Dobra, to tyle o matchmakingu. Dalszą część odcinka chciałbym poświęcić czemuś, co zasugerował mi jeden z widzów. Było to dosyć dawno temu i myślę, że ten odcinek powinien <laughs> powstać dużo wcześniej. Jednak jakoś może o tym zapomniałem, albo wtedy bardzo oczekiwałem na ten matchmaking, więc głównie tematy kręciły się wokół tego. Ale dzisiaj wrócę do tego tematu, jakim jest mianowicie moja historia związana właśnie z Team Fortressem, jak to się zaczęło, że w ogóle zacząłem grać. Tak więc to, co może was zdziwić, a raczej na pewno zdziwi, to to, że zacząłem grać w T F A dwudziestego czwartego, może piątego czerwca, jeśli dobrze patrzę tu na Wikipedię, dwa tysiące jedenastego roku. Czyli dosłownie moment, dzień, albo może jakąś chwilę jeszcze po tym, jak właśnie T F stał się grą free to play. To może być dla was małym zaskoczeniem, ale T F A poznałem jakiś czas wcześniej i jako że wtedy graliśmy głównie w Left four Dead dwa, to jakoś niespecjalnie kwapiłem się, żeby kupić Orange Boxa, który był chyba dosyć wtedy jeszcze drogi. Ale gdy T F stał się właśnie grą darmową, to od razu po niego sięgnąłem. Zacząłem w niego grać i naprawdę mega, mega się wciągnąłem. Na początku ze znajomymi graliśmy dużo na <laughs> serwerze Dust Bowl. Był to serwer, gdzie dwadzieścia cztery godziny na dobę była ta mapa, więc teraz o tym po prostu pomyślałbym jako szaleństwo, bo ta mapa nie jest za dobra na spy'a. Jeżeli jest trzydzieści dwóch graczy na serwerze, to praktycznie jest to jeden wielki spam, wszędzie są sentry, więc żeby zabić kogoś i przeżyć, to jest naprawdę dosyć ciężko. Poza tym takie klasy jak Scout nie za bardzo sprawdzają się na Dust Bowlu, bo na każdym rogu czai się sentry i walka z nimi Scoutem może się dla nas źle skończyć. Ale to, co może was zdziwić, to to, że na początku Spyem grało mi się fatalnie, praktycznie nie lubiłem tej klasy. Jeden kill to był po prostu szczyt marzeń.
Kiedy jakoś, nie wiem, miesiąc po tym jak zacząłem grać w T F A, kupiłem sobie konto premium, to zacząłem grać zestawem saharyjskiego szpiega, którego właściwości niestety teraz już nie są w grze. Mówię tu oczywiście o cichej dezaktywacji Deadringera. Było to niezwykle pomocne i praktycznie z takim setem grałem cały czas na tej nieszczęsnej mapie Dust Bowl. Całkiem możliwe, że takie właśnie nieprzyjemne terytorium jak Dust Bowl dla Spy'a trochę mnie wyćwiczyło w tym, żeby lepiej grać tą klasą. Jednak tak jak mówię, grałem praktycznie cały czas z tym zestawem saharyjskiego szpiega, więc, więc grać z zegarkami niewidzialności, normalnym nożem praktycznie nie umiałem. Ale oczywiście stopniowo zacząłem grać na innych serwerach, między innymi na kilku polskich. Jeżeli dobrze pamiętam, to taki serwer, na którym na początku grałem naprawdę dużo, to nazywał się Wiejska Chata. Widziałem jakąś tam kolejną reaktywację tego serwera, nie wiem, czy on nadal istnieje, ale był to taki po prostu serwer, gdzie było chyba dwudziestu ośmiu graczy. Były tam też różne mapy, więc mogłem nauczyć się jakiejś nowej poza Dust Bowlem. Poza tym wydaje mi się, że grałem też na normalnych Valve serwerach. I stopniowo jakoś tam nabierałem te umiejętności w grze, czy to spyem, czy innymi klasami. Uczyłem się tam jakichś trików, które widziałem na YouTubie. Miałem wcześniej kilka pytań od widzów właśnie, jak nauczyłem się tych trickstabów, które czasami widzicie na filmach. No i tutaj odpowiedź jest prosta. Oglądając frag movie na YouTubie później starałem się w grze odwzorować to, co widziałem. Takim, myślę, poważnym błędem, przed którym od razu was mogę ustrzec, było to, że gdy robicie stair staby bądź jakiekolwiek przeskakiwania nad graczami, to przydaje się klawisz Control, bo gdy używamy samej spacji, to łatwo się ześlizgnąć z tego kogoś albo sprawić, że po prostu backstab będzie niemożliwy. To, co zawsze staram się mówić, jeżeli chodzi o wszelkie triki, to nie jest to to, że jak nauczycie się czegoś, to po prostu to zawsze będzie działać. Wiele zależy od tego, przeciwko komu gracie. Oczywiście ważny jest timing i to wszystko, ale nie jest to recepta na stuprocentowy sukces. Bardzo często trickstaby kończą się po prostu tym, że zginiecie, a może łatwiej byłoby zabić przeciwnika choćby z ambasadora czy rewolweru, zależy co wolicie. Ale mimo wszystko ja też lubię grać agresywnie. To często kończy się źle, ale o to chodzi w T F-ie, aby dobrze się bawić, zwłaszcza na casualach czy dawniej pubach, gdzie wynik nie ma kompletnie żadnego znaczenia i chodzi tylko o to, żeby miło spędzić czas. Tak więc reszta historii związanej z T F-em będzie w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że nie będziecie musieli na niego czekać aż tyle czasu. Jeżeli w następnym tygodniu znajdę czas tak jak teraz, to właśnie kolejny odcinek pojawi się za tydzień.
I taką ostatnią rzeczą, o której chcę powiedzieć, jest to, że teraz trwa taki charytatywny event związany ze społecznością T F A. Jest to Tip of the Hats. Jest to już kolejna odsłona tej charytatywnej akcji. Jeżeli chcecie dowiedzieć się więcej o tym, w opisie będą linki do Twitcha, gdzie wszystkiego się dowiecie. Więc jeżeli lubicie oglądać T F A, to myślę, że może wam się to spodobać. A jeżeli chodzi o ten odcinek, to to by było na tyle. Dzięki za oglądanie, na razie.
Mission ends in sixty seconds.